Internetowe Konto Pacjenta. Tu zapisuje się historia Twojego zdrowia. Jak zrealizować e-receptę dostępną na moim internetowym koncie pacjenta? O tym, że masz dostęp do internetowego konta pacjenta, już wiesz. To teraz pewnie chcesz wiedzieć, jak z niego korzystać. Już wyjaśniam. Zacznijmy od tego, że wejście na internetowe konto pacjenta wymaga potwierdzenia własnej tożsamości. Przyda się do tego profil zaufany. Nie masz profilu zaufanego? Nic straconego. Możesz stworzyć go, korzystając z bankowości internetowej albo odwiedzając jeden z przeznaczonych do tego punktów potwierdzających. A teraz pewnie chcesz wiedzieć, co internetowe konto pacjenta może Ci ułatwić. Już wyjaśniam. Tutaj możesz zobaczyć historię wszystkich wizyt u lekarza finansowanych z Narodowego Funduszu Zdrowia, cofając się aż do dwa tysiące ósmego roku. Zaś w tym miejscu przejrzysz swoje e-recepty, a także znajdziesz zalecenia dotyczące dawkowania leków. A co jak zechcesz wykupić taką e-receptę? Spokojnie, znajdź ją w swoim internetowym koncie pacjenta i zrealizuj w dowolnej aptece. E-receptę możesz też otrzymać bezpośrednio na adres mailowy lub znaleźć w aplikacji mobilnej mObywatel. Wystarczy, że pokażesz ją potem farmaceucie na swoim telefonie, a on zeskanuje kod i gotowe. A gdyby brak internetu uniemożliwił Ci dostęp do Twojej e-recepty, to nie ma problemu, bo receptę możesz też wykupić, podając kod, jaki przyjdzie es em esem i podając PESEL osoby, na którą została wystawiona. Skoro teorię mamy już za sobą, to teraz przejdźmy do życiowej praktyki. E-recepty nigdy nie zgubisz, ani nie zapomnisz zabrać z domu. Co więcej, Twoją e-receptę będzie mogła zrealizować bliska Ci osoba, której ją prześlesz. No i nie zapominajmy o farmaceucie, który w końcu rozczyta ją z łatwością. A wiesz, co daje Ci e-skierowanie? Dzięki niemu nie musisz dostarczać papierowego skierowania do wybranej placówki medycznej. Wystarczy, że na wizytę zarejestrujesz się telefonicznie, podając czterocyfrowy kod oraz numer PESEL. A kiedy ma się dzieci, to dobrze też mieć dostęp do ich historii leczenia, prawda? Dlatego wystarczy, że rodzic zgłosi swoje dziecko do ZUS, a zostanie ono automatycznie dołączone do jego konta. Należy przy tym pamiętać, że dzieci zgłoszone do ZUS wcześniej są już podpięte do I K P swojej matki lub ojca, w zależności od tego, kto dokonał tej formalności. Przez portal upoważnisz swoich bliskich, jak też lekarzy, farmaceutów czy placówki do wglądu w Twoją dokumentację medyczną. Lub nadasz wybranym osobom uprawnienia do przeglądania skierowań czy recept dostępnych na Twoim internetowym koncie pacjenta. A gdyby można było mieć swoje recepty zawsze w zasięgu ręki? Nic prostszego. E-receptę możesz pobrać na swój smartfon wprost z portalu lub otrzymać ją w formie es em es a z kodem. Pamiętaj jednak, że aby skorzystać z tej opcji, musisz wcześniej uzupełnić dane i wybrać kanał komunikacji.
Już wiesz, co znajdziesz na swoim internetowym koncie pacjenta? To zaloguj się na stronie pacjent kropka gov kropka p l, by przekonać się, że dbanie o własne zdrowie jest teraz dużo prostsze. Pacjent kropka gov kropka p l. Tu zapisuje się historia Twojego zdrowia.